KlopBabcia. Słuchajcie, moi drodzy, jutro już mam ostatni dzień kwarantanny, czyli tak zwanego aresztu domowego. Ech, jakoś przeżyłam tego kowida nawet nie najgorzej. Aha, no przecież nie jest elegancko. No przecież musi być elegancko, prawda? No więc żeby było elegancko, to tak. I będę to pokazywać, moi drodzy, dopóki ten rząd będzie sobie z nami grał w kulki, robił sobie z nas głupka, jakbyśmy nie posiadali tkanki mózgowej. Wodził nas za nos, tak nas wodzi za nos. Yy, ostatnio rząd, który kiedyś złotymi ustami ministra Szumowskiego mówił, że maseczki to są właściwie w ogóle niepotrzebne, one w ogóle są dla, dla nas niepotrzebne, bo to po prostu ha, fi. Potem twierdził, że chronią nas bandanki i przyłbice. A teraz zmienił zdanie i rekomenduje, rekomenduje, czyli poleca, yy, poleca, pozytywnie poleca, pozytywna opinia, maseczki chirurgiczne, no to, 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 to takie coś, to mam, e, oraz e, jeszcze lepiej maseczki F F P dwa. Mam parę takich maseczek, ale one są zajebiście drogie, więc y, mam je na takie okazje bardzo, bardzo ważne, tak? No, a teraz tak, bawełniane nie są zabronione. Rekomendacja. Czyli co? Ja sama mam decydować, którą maseczkę założę, która mnie będzie chronić, mnie i klop dziadka, ja, KlopBabcia. A na jakiej podstawie? Czy ja w ogóle mam jakieś dane, która maseczka lepiej chroni, która mniej chroni? Czy rząd mi to powiedział? Ja naprawdę nie muszę jako obywatel przekopywać się przez całą wiedzę internetową w Google'ach, skrobać, tym bardziej, że to wszystko, jak wiadomo, różne rzeczy można znaleźć w internecie, różne bzdury. Ja bym chciała mieć dokładną tabelkę, co chroni, na ile, tyle, tyle, ta maseczka, tyle, ta maseczka, tyle, żebym sobie mogła wybrać, jeżeli już ta rekomendacja następuje. Więc cała odpowiedzialność spada na mnie. Jak wybiorę maseczkę taką materiałową, która przepuszcza wirusa jak stare gacie bruki, dziurawe gacie, w tej we w te moja wina. A my rączki umywamy. My tylko rekomendujemy rządowo. No właśnie.
E, teraz tak, no więc ja kiedyś uwierzyłam rządowi, chroniąc, chciałam chronić siebie i klop dziadka i kupiłam taką, o proszę bardzo, przemysłową ilość maseczek materiałowych, materiałowych, które już dawno przez ekspertów, lekarzy i specjalistów są określone jako badziew. Po prostu badziew, o, można się na nich powiesić. No nie zrobię tego, bo jeszcze mi życie miłe. Tak, nakupiłam. Chronio, że chciałam chronić siebie i klop dziadka przed wirusem. No nie, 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 siebie nie uchroniłam. E, eksperci mówią, że najlepiej y, chronią maseczki F F P dwa. No ale one są drogie i nierefundowane przez N F Z. <laughs> Ale po co mają być refundowane? Po co mają być refundowane? Le- lepiej, żebym zdechła, bo generuję koszty, bo pobieram emeryturę. Oj, rządzie, przypominam, że pobierając emeryturę płacę podatki od emerytury. Na co? No na to, żeby prezydent Duda mógł popierdalać na nartach. Popierdalać. Tak. Grzecznie już było. O.